Cześć, to matix, a to kolejny odcinek ze Złotych Wrót. W tym odcinku rozpoczynamy od rozmowy z Lordem Hagenem na temat uwolnienia bandytów.
Wracając do plagi Beliara, Neoras twierdzi, że bardzo istotną sprawą jest odnalezienie jednej z tabliczek zawierających informacje o Złotych Wrotach.
Tak?
Kazał mi poszukać w obozie bandytów. Udało mi się nawet porozmawiać z ich przywódcą, Alvaro, że jest w posiadaniu takiej tabliczki.
I co powiedział? Doskonale. Co chce w zamian za nią?
No i uwaga, tutaj bomba.
I tu jest problem. Żąda ułaskawienia wszystkich bandytów.
Haha, a to dobre. Może chce zostać królem? Prędzej Beliar będzie walczył po stronie dobra, niż oni uzyskają ułaskawienie.
Jednak trzeba przyznać, że wprowadzili wiele dobrych zmian. Mają wręcz wzorową organizację.
Chyba wzorową organizację przestępczą. Znam takich jak oni. Teraz udają dobrych, a gdy wrócą do miast, będą kraść i mordować.
No kto wie.
Moim zdaniem wszystkich należałoby powiesić. Chwała.
No a teraz udaję się do piratów. Próbowałem jeszcze rozmawiać w międzyczasie z Torbenem, ale on nie chce ze mną gadać. Aha, może się przebiorę. Ale nie tu. Zaczynamy wątek piracki. Rozmawiamy z wszystkimi i z wszystkimi, co spotkamy. Jeśli chodzi o y, to, co, co teraz będę pakował moje y, punkty, to siła. Siła. Y, wypakuję do siedemdziesięciu, czyli potrzebuję jeszcze dwa levele. A potem dziesięć punktów nauki mam y, z tych wszystkich perków, te miksturki, zupę, gulasze, tak bla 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 bla. I potem y, y, będę miał osiemdziesiąt siły i będę mógł sobie kupić taki fajny miecz za dwa tysiące sztuk złota.
Hej!
Z Bonesem już rozmawiałem, on tutaj dalej sobie trenuje. Natomiast ja sobie podejdę do samego tego obozu i zobaczę, co tam, co tam da się zrobić. Jeszcze potem zobaczę okolice tej wieży. Bo tam widzę też coś jest. Pewnie jeden z nich to jest Greg. Dobra, teraz jak, jak siebie tam dostać?
Czego tu szukasz?
Jak to czego? Chcę wejść do obozu.
A dlaczego niby miałbym cię wpuścić? Myślisz, że pierwszy lepszy palant może tu wejść?
Nie obrażaj mnie, bo tego pożałujesz.
Bo co? Nie rozśmieszaj mnie. Gdybym chciał, rozgniótłbym ciebie na miazgę.
No w sumie teraz racja.
Czego w ogóle tu szukasz?
Chcę się do was przyłączyć.
To wspaniale! <laughs> Potrzeba nam nowych kotów. Będzie kogo wysłać na liczenie morskiego piasku albo malowanie statku z źdźbłem trawy. Trafiłeś w dobrym momencie.
Nie, nie jestem pierwszym lepszym frajerem, wiele osiągnąłem. Przestań pieprzyć, tylko wpuść mnie do obozu.
Nie jestem pierwszym lepszym frajerem. Wiele już osiągnąłem.
Ojej, a niby co takiego zrobiłeś?
Zniszczyłem barierę w Górniczej Dolinie, zabiłem pięć smoków w Khorinis. Dalej mam wymieniać?
Hmm, ty to zrobiłeś? Wiele o tobie słyszałem. No, ktoś taki bardzo by się nam przydał. Ale i tak musisz uzbierać ładną sumkę złota, abym cię wpuścił. Wstęp do obozu kosztuje pięć tysięcy sztuk złota.
Ile? Aż tyle? Chyba oszalałeś.
Uważaj na słowa, bo cię zaraz wypatroszę i rzucę w morze. Szef tak każe i tyle. Wchodzisz do obozu, to płacisz. A jak się nie podoba, to zjeżdżaj stąd.
No.
Co się stało z Henrym? Zawsze to on stał przy wejściu do obozu.
Znasz Henry'ego? Radzę ci dobrze. Lepiej nie wspominaj o nim przy Hannibalu.
A może to jest jeden z tych, co wisi?
Najlepiej w ogóle o nim nic nie mów.
Dlaczego?
Coś mówiłeś? Ja nic nie słyszałem.
Może jakoś się dogadamy.
Dogadamy się? Jasne, czemu nie? Zawsze możemy się dogadać.
To co mam dla ciebie zrobić, żebyś wpuścił mnie za darmo?
Za darmo? Chyba jesteś śmieszny. A kto później zapłaci za twoje wejście Hannibalowi? A jeśli mi pomożesz, trochę opuszczę cenę, ale nic ponad to.
Zgoda. Więc co mam zrobić?
Chcę, byś trochę podrażnił tych psich synów.
Jakich psich synów?
Jakichś psich synów. O.
No orków, bo jak inaczej ich nazwać? Załatw mi trochę żelastwa od tych nędznych kupien gówna.
Żelastwa?
Tak, jakąś ich broń. Trzeba ich trochę od niej odciążyć. Przebierz się za wieśniaka, udawaj miłego i zwełć pięć toporów. To tylko taka przygrywka, bo pewnego dnia wszystkie te gady wybijemy co do jednego.
Pięć toporów. To, to też jest ważne.
O ile mniej będę mógł zapłacić?
Wysoko cenię sobie przyjemność uprzykrzenia życia tym maszkarom. Będziesz mógł zapłacić tysiąc sztuk złota mniej.
No to w dalszym ciągu jest cztery tysiące sztuk złota. Co jest sumą masakryczną. Jak na to, że tak właściwie mam tysiąc sztuk złota, bo muszę, muszę, będę musiał... Bo będę musiał zapłacić.
Masz już złoto.
Nie. By jeszcze będę chciał sobie kupić tą broń przecież.
No dobra, czy to będzie Jack Alligator? Orków tam mam dość dobre układy, więc oni powinni mi dać. Jest.
A ty czego tu szukasz?
Jack, nie poznajesz mnie?
Jasne, że poznaję. I dlatego nie chcę cię tu widzieć. Nie potrzeba nam tu kretynów takich jak ty.
Z tego co pamiętam, to rozstawaliśmy się w przyjaznych stosunkach.
To było dawno temu. Wiele się zmieniło. Teraz ja i pozostali piraci nie zadają się z pierwszym lepszym łachmytą.
Przecież to ty jesteś dla mnie łachmytą.
A cóż takiego się stało?
Nie słyszałeś o naszym dowódcy Hannibalu?
Słyszałem.
To zapewne wiesz, jak potężni się teraz staliśmy. Jesteśmy postrachem Khorinis i wybrzeży całego kontynentu. Odkąd dowodzi nami Hannibal, nie ma tu miejsca dla mięczaków.
Czy ja jestem mięczakiem?
Chcę się do was przyłączyć.
A ten znowu swoje. Zapomnij o tym.
Hmm, chyba się trochę zapominasz. Czy mam ci przypomnieć, kto pokonał Kruka?
Mm, no dobra. Pamiętam, że byłeś dobry w bitce, ale i tak nie masz żadnych szans na zostanie jednym z nas. Będzie ogromnym sukcesem, jeżeli Borys w ogóle wpuści cię do obozu.
Borys? A co się stało z Henrym?
No dobra, już wiem.
Z tego co pamiętam, to on stał przy bramie.
Henry? <laughs> Henry'ego już nie ma.
A gdzie jest?
Nie twoja sprawa.
Może trochę grzeczniej.
Dobra, dobra. Więc czego ode mnie chcesz? Bo już zaczynasz mnie irytować.
Już mówiłem. Chcę się do was przyłączyć.
Może jakaś obniżka?
Ach tak. Więc znowu chcesz zatruwać to i tak już zepsute powietrze?
Chcę zostać piratem. Znudziła mi się służba Innosowi. Ile czasu można uganiać się za ratowaniem świata i to całkiem za darmo?
O.
Nadszedł czas, żeby się wzbogacić i odbić sobie wszystkie chude lata.
Hmm, to mi się podoba. Zaczynasz gadać jak człowiek. Tylko ktoś naprawdę twardy i bezwzględny może być przyjęty do bandy Hannibala. Jeśli naprawdę chcesz dołączyć do naszego obozu, pomogę ci. Ale to będzie cię kosztowało. Za pozwolenie wejścia do obozu Borys żąda pięciu tysięcy sztuk złota.
Wiem o tym.
A więc rozmawiałeś już z Borysem?
Tak.
To dobrze. Tylko ktoś naprawdę sprytny i silny zdoła zebrać tyle złota. A ja mogę ci w tym pomóc. Musisz tylko wykonać dla mnie pewien wyrok.
Wyrok?
Wyrok śmierci. Jeden z tych psów w naszym obozie strasznie działa mi na nerwy. Właściwie to bez problemu sam mógłbym go załatwić. Ale nie chcę brudzić sobie rąk. Więc jeśli chcesz zarobić trochę grosza...
Kogo mam zabić?
Widzę, że poważnie zabierasz się do rzeczy. <laughs> W czasie ostatniej wyprawy zdobyłem w Vengardzie kolekcję pięciu wysadzanych szmaragdami złotych kielichów. Powinna należeć do mnie, ale przy podziale łupów ten sukinsyn powiedział coś Hannibalowi. I zamiast mnie te kielichy przypadły jemu. Ten gnój zrobił to specjalnie i musi za to zapłacić.
A któż to taki?
Niestety nie mogę otwarcie przeciwko niemu wystąpić, bo ma zbyt duże wpływy w obozie. Ale ciebie nikt nie będzie podejrzewał. Proste, prawda?
W sumie tak. Jak on się w ogóle nazywa?
Nie cierpię imienia tego sukinsyna.
To Jules, to jeden z tych typów, którzy przybyli razem z Hannibalem.
No jak mam go zabić, jak nie mogę wejść do obozu?
Co będę z tego miał?
Tak jak ci mówiłem, dostaniesz pieniądze, aby zapłacić za wejście do obozu. Jeśli go zabijesz tak, żeby nikt nie widział, dam ci dwa tysiące sztuk złota.
Ale fajnie.
Wchodzisz w to?
Oczywiście, że tak. Tylko jeszcze coś więcej chcę wiedzieć na jego temat.
Powiedz mi coś więcej na temat tego typa.
A co tu więcej mówić? To jeden z tych cholernych idiotów, którzy zawsze wpieprzają się między wódkę a zakąskę. Nigdy nie uszanują cudzej zdobyczy.
Jasne, załatwię tego gościa.
Na to liczyłem. Teraz dam ci garść przydatnych informacji. Bo szczerze mówiąc, jak na ciebie patrzę, to mam spore wątpliwości, czy uda ci się to zrobić. Ten Jules to kawał skurczybyka. Poza tym ma bardzo dobry pancerz. Sam na pewno sobie nie poradzisz. Chociaż z drugiej strony to dobrze, bo nikt nie będzie cię podejrzewał.
Bez przesady. Dawniej nie takie rzeczy się robiło.
To musiało być dawno temu. Ale do rzeczy. Dam ci pewne magiczne zaklęcie, które ostatnio zdobyłem w Khorinis. Jest to zwykła ognista kula, ale za to bardzo silna. Powinna go bez problemu załatwić. Jak już go załatwisz, przynieś mi złote kielichy. Jestem pewien, że ten skurczygnat zawsze nosi je ze sobą.
W porządku.
Jules każdego dnia wieczorem wychodzi gdzieś z obozu. Pójdź za nim i gdy będziecie już kawałek od obozu, wtedy go załatw.
Gdzie w ogóle znajdę tego Julesa?
Nie musisz go wcale szukać.
Jak to?
Całe dnie spędza przy wieży Hannibala, a tam nigdy nie uda ci się dostać.
Aha, czyli ta wieża to jest Hannibal.
Po prostu wieczorem zaczaj się gdzieś w krzakach i jak będzie wychodził z obozowiska, pójdź za nim.
Dobra, no wieczorem, no to ufam, że muszę się po prostu przespać do wieczora. Ale jeszcze pójdę zobaczyć, co tam jest przy tej wieży. Czy mam orkowe topory? Jacek Aligator, no. Ale i tak będę musiał mieć dwa tysiące sztuk złota. No chyba, że tutaj ktoś jeszcze będzie. Chociaż to mnie nie wpuszczą. No, aha, na który zapisujemy w ogóle? Na dwójeczkę. To mnie nie wpuszczą.
Ani kroku dalej.
To mnie nie wpuszczą na pewno.
Czego tu pilnujecie?
Nie twoja sprawa, gnojku.
Spokojnie, spokojnie, przecież tylko rozmawiamy.
Więc to już koniec naszej rozmowy. I żebyś mi się tu więcej nie kręcił, bo zatłukę jak psa.
No okej. No to idę do orków, bo skądś muszę wziąć te topory. I myślę, że po drodze pogadam może z Ponsem. Bo może on będzie miał jeszcze dla mnie jakąś misję.
Hej!
O.
Potrzebuję złota.
Złoto. Kto go nie potrzebuje? Każdy jest gotów za nie rzucić się w ogień. I dobrze. Tylko na złocie można polegać.
Znasz jakiś łatwy sposób na zdobycie go?
Nie ma łatwych sposobów.
Muszę zdobyć gotówkę, żeby Borys wpuścił mnie do obozu.
To już twój problem.
Mhm.
Dzięki za pomoc, Borys. Znaczy Bones, kurde, co ja mówię. No a potem wrócę. Prześpię się u Jacka Aligatora. Wiem, że to jest Czeka, ja mówię Jacka. No i... O kurde. Myślałem, że coś będzie gorzej. No i potem się zaczaję na tego Julesa. A, trzeba się przebrać, żeby mnie nie zabili. Jeszcze jak posprzedaję może kilka broni, to będzie dobrze. Od kogo, od kogo można by wziąć te orkowe topory? No. Na pierwszą myśl nasuwa się ten ich handlarz, ale Warek, ich przywódca, też mógłby być dobrym pomysłem.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Naprawdę sądzisz?
To
On tutaj nie ma takich typowych.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Natomiast ja mu mogę posprzedawać, podsprzedawać trochę broni.
Znasz już moje zdanie.
Taki toporek nie będzie mi potrzebny.
To było oczywiste.
To tym bardziej. Kostur sędziego też.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Dobry krótki miecz też. To sobie zostawię.
To tylko plotki.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Mhm. Mała kosa. Out.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Nóż myśliwski.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Też out. dziesięć tak, no to wiadomo.
To było oczywiste.
Yy, łuk, łuk.
To przecież oczywiste.
Mogę sprzedać. To jeszcze jeden piracki pancerz.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
To, to wolę sobie na razie zostawić.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
No dobra. I przy okazji może pójdę do Gorna i się tej siły nauczę w końcu.
Ode mnie się niczego nie dowie.
Znasz już moje zdanie.
Sam by na to nie wpadł.
Nikt nie chce wiedzieć.
Ale tu nie ma Gorna.
Może być tak dalej. Trzeba uważać na to, co się mówi.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Tam jest Gorn.
Sam tak mówiłem.
No może Diego będzie coś jeszcze
Przez to będzie jeszcze
Chcę być...
o złocie wiedział.
więcej kłopotów.
W końcu to była jego decyzja.
No i na razie tak. Mam sześćdziesiąt punktów siły, jest to fajny wynik.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Swoją drogą dostałem kulę ognia.
Powinien był wiedzieć lepiej.
To przecież nic nowego.
Specjalną kulę ognia.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Na szóstce jest. A na czwórce jest. Aha.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Na, na czwórce nie będzie teleport, a to na piątce.
Powinien był wiedzieć lepiej.
O!
Masz jakiś pomysł na zdobycie złota?
Właściwie może być go tylko żal.
Możliwości jest wiele, ale dobrym sposobem są walki na arenie.
Dużo by mnie to kosztowało.
Można się szybko i łatwo wzbogacić. Oczywiście jeśli wygrasz pojedynek.
To przecież nic nowego.
Ale z tego co słyszałem, pokonałeś już kilku przeciwników, więc zdobyłeś trochę złota.
Sam tak mówiłem.
Tak?
Zgadza się.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Możesz też zagadać z osadnikiem Radgarem. Zajmuje się nauką wydobywania kruszcu.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
W okolicznych jaskiniach jest trochę złóż złota i srebra. Można się na tym nieźle dorobić.
Tego jest więcej, wierz mi.
Mhm.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Tylko on tam chyba po pięć punktów nauki uczył, a ja nie mam pięciu punktów nauki, bo oczywiście przed chwilą ja wydałem.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Dowiaduję się o tym dopiero teraz. To nie może być tak.
To było wiadomo od dawna.
Nic się nie zmieni.
Na...
Czego konkretnie?
Nie, po trzy. Ej, to idealnie. Złota się nauczę.
Znasz już moje zdanie.
Naucz mnie wy...
Nic mnie już nie dziwi.
Chodźmy w pewne miejsce, gdzie jest sporo złóż. Lubię uczyć na przykładach.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
No okej. No to spoko.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Bo idealnie miałem akurat trzy punkty nauki. Gdzie, widzicie jaki fart? A złota, wziąłem złoto, ponieważ złota jest po prostu najwięcej. Tak, tak mi się wydaje przynajmniej. Na pewno jest w tej kopalni w obozie bandytów bardzo dużo złota. No i tutaj też on mówi, że jest dużo złota. A
No chodź, parszywa bestio.
co to, co, co tam masz? To jak go pokonasz, to ja będę miał doświadczenie, nie? Nie?
To mnie kręci.
O kurde.
Niczego tu nie znajdę.
Wydobycie złota to wielka sztuka. Trzeba wiele wyczucia i delikatności w uderzeniu. A teraz patrz i się ucz.
No. No ale złoto ja sobie będę wydobywał jakby poza odcinkiem, bo to nie ma sensu was męczyć. No widzę. No. Dobra, widzę już.
Hej!
Na tym to mniej więcej polega. Im więcej będziesz kopał kilofem, tym więcej będziesz wydobywał.
Okej. No to póki co mogę, możemy spróbować. No. O, i teraz cały czas mam ten, tego żółtodzioba. Szkoda. O, tak się zwiększa umiejętność wydobywania. A, to tą jaskinię można przy okazji zwiedzić. Chociaż nie, nie. Nie będę zwiedzał, ja sobie te jaskinie wszystkie poza odcinkami pozwiedzam i powybijam te wszystkie poczwary, które się tam znajdują. A teraz wezmę się za robienie misji w celu dostania się do obozu piratów oczywiście. A, a między tym odcinkiem a następnym, albo następnym a jakby za następnym, sobie powydobywam troszkę złotka. Zwłaszcza, że mam trzy tysiące sztuk złota, więc jak powykonuję te dwie misje, to sobie spokojnie już do obozu bandytów wejdę.
Znaczy, przepraszam, piratów.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Jak tam wejdę? To trochę, to, to trochę jeden, będę musiał jeszcze punktów nauki zarobić.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Dwa, dwa levele, tak jak mówiłem wcześniej. I już mam sześćdziesiąt punktów siły, wypijam te wszystkie miksturki.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Mam siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, znaczy, no i mam wtedy osiemdziesiąt, wcześniej mam siedemdziesiąt, wypijam, mam osiemdziesiąt punktów siły, a potem kupuję sobie miecz,
Znasz.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
który ma wymagania osiemdziesiąt punktów siły i zadaje sto obrażeń.
To wszystko tylko pogłoski.
Zupełnie się z tego
Wszystko jest możliwe.
Dobra, Warek, bo ty chyba możesz mi tutaj pomóc.
Czy coś się w końcu zmieni?
Nie no, to chyba ja muszę sam to zrobić.
Widziałem dokładnie to samo.
Albo Brian. Co?
Mam dla ciebie...
A złoto chyba mógł przetapiać jeden mag.
Hej!
Po co to jest ten Brian, jeśli z nim nie można pogadać i tak? Tylko skąd ja mam teraz wziąć te topory? To jest pytanie. No, tak szukam, no bo co mam robić? To jest jakaś skrzynia. Czy tutaj już byłem? Tu jest jakieś miejsce ukryte, w którym nic oczywiście nie ma. Czyli tu już chyba byłem. Coś mi się przypomina, że już takie miejsce jedno znalazłem. No i ciekawe teraz, czy w tej skrzyni będą jakieś... A co to w ogóle jest? Smoła? Tak. Czy w tej skrzyni będą jakieś... Yy... No... Topory orkowe. Mam skórzany pancerz, to też się może przydać. Chociaż jest słaby. Ale może ktoś będzie potrzebował. Poza tym można go sprzedać. Jest dość drogi. No w sumie nie. No ale tam za pięćdziesiąt sztuk złota by zszedł. Pewnie.
To naprawdę nie mój problem.
Czy jakoś tak.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Dobra, no skąd ja mam wytrzasnąć to? A tu są jeszcze jakieś beczki. No tak, z szefem gadałem, z handlarzem gadałem. No, z, z szamanami nie będę gadał, bo to nie ma sensu.
Naprawdę w to wierzysz?
Ona też niby handluje, ale nie takimi
Hej, ty!
Naprawdę sądzisz?
rzeczami.
To...
Bo
Naprawdę w to wierzysz?
tutaj nigdzie pewnie tego nie będzie.
Powinien był wiedzieć lepiej. Niektóre problemy same się rozwiązują.
To tylko plotki.
To wszystko tylko pogłoski.
Borys kazał mi przynieść orkowego obozu pięć toporów. No i tyle.
Nic nie mogę na to poradzić.
No to chyba tylko to zrobimy w tym odcinku. Tą misję.
Znasz już moje zdanie.
O ile się, o ile w ogóle tą. A jeszcze miałem nadzieję, żeby zabić tamtego gościa.
Nie mówię ci nic
No ale skąd ja mam te topory wziąć?
Mnie mówią co innego.
Może od tych ludzi też można.
Wcześniej czy później musiało się
Hej, ty!
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
No tu jest niby trochę broni, więc może w tym kufrze. O! Poczekajcie, uwaga, gdzie jest moja karteczka? Tutaj. Zapisuję oczywiście przed. Lewo. Lewo. Le prawo. Czyli lewo, prawo, prawo. Le lewo. Lewo, prawo, prawo, lewo. Le prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo. No, nie ma sensu. Słabe rzeczy, ale zawsze coś, nie? Co jest? Co jest? Co jest? Co się stało? Chyba skraszowało. No już po cięciu. Tutaj otwieram sobie tą skrzynię, którą wcześniej, za którą wcześniej się zabierałem. I będę próbował coś tutaj y, wskórać z tymi orkowymi toporami.
Ciekawie zający. Byłem zupełnie sam.
Które nie mam pojęcia, skąd ja mam wziąć.
To się nigdy nie zmieni.
To przecież nic nowego.
Co jest tylko strzał, o, zardzewiały topór, nie, niestety nie
Ciągle to samo.
Hej, ty!
orkowy. Co ty robisz? Z nim sobie nie poradzę jeszcze, nie ma mowy. Chociaż ta jego broń jest taka słaba trochę.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Ale mało się wzmocniłem od tamtego czasu, jak ostatni raz z nim walczyłem, więc nie ma
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Nie musisz mi tego mówić.
sensu.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Dobra, pokręciłem się tak, pokręciłem, a broni nie znalazłem.
Takie rzeczy.
Czyli jest pewien problem.
Nic nie mogę na to poradzić.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Hej, ty!
Nic mnie już nie dziwi.
Może za namiotem tego kupca.
To przecież oczywiste.
No bo niby to jest kupiec, on może mieć broń, ale tutaj nic nie ma za namiotem.
Takie rzeczy.
Tylko dwa potrzebuję, bo trzy już mam. A on nie sprzedaje takich broni.
Wszystko jest.
Mam dużo teraz tego, ale tego, co ja chcę, nie ma.
To mnie wcale nie dziwi.
Właściwie to tylko ten żart.
Naprawdę w to wierzysz?
Spróbuję tutaj się dostać do tej...
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Aha, no zapomniałem. No więc nie wiem, co mam zrobić.
Się z tobą zgadzam.
Nie mam pojęcia. Nie lubię takich rzeczy.
Ja bym tego nie zrobił.
Kiedy nie wiem, co mam zrobić.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Ale czy mam jakiś wybór?
Nic się nie zmieni.
Nie.
Myślisz, że ja mam lepiej?
To wszystko tylko pogłoski.
Tam też nie ma.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Skąd ja mam to wziąć?
Naprawdę sądzisz?
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
Z Kornem rozmawiałem, jeszcze może ten wam.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Nie musisz mi tego mówić.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
No dobra, więc w tym odcinku to będzie na tyle.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Ja sobie sprawdzę, co z tymi toporami. Ale teraz mówię wam do następnego odcinka. Cześć!